Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w pierwszym filmie na tym kanale i witam was razem z gaenali!
Dzień dobry.
No i słuchajcie, przede wszystkim dziękuję, że przeszliście z tamtego filmu na ten, żeby go też obejrzeć, chyba że jesteście w ogóle z jakichś innych zakątków YouTube'a, więc mimo wszystko e, subskrybujcie ten kanał, łapka w górę, mam nadzieję, że zostawiona. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie e, dokładnie testujemy.
Sprawdzać nowy dodatek szpital, dokładnie.
E, ogólnie też fajnie by było, gdyby można było coś budować.
Tak, my ogólnie kupiliśmy ten dodatek, bo myśleliśmy, że da się zbudować szpital, moi drodzy. Prawdopodobnie, jeżeli jesteś z ostatniego filmu...
Gibie się.
Prawdopodobnie, jeżeli jesteś z ostatniego filmu, to właśnie czeka, żebyśmy coś zrobili, ale chyba wydaje nam się, że się nie da, więc zobaczymy, co w ogóle w tym dodatku jest. Co ty na to, czoklet?
Okej, bo tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć...
Na pewno się gibie. Jakiś pięter, prawda?
Pięć pięter? W ogóle to jest śmieszne, bo tu są minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy, a jest pięć pięter. Dobra, y, będziemy po kolei przechodzić po każdym z pięter i będziemy patrzeć, co tutaj mamy.
Mhm.
E, bo możemy, słuchaj, możemy tutaj zrobić na przykład sobie e, kiedyś jakiś, e, jakąś historię w szpitalu.
O mój Boże, czy, czy ty chcesz zrobić e, ten...
Roleplay.
E, chcesz zrobić taki tytuł Najsmutniejsza historia w Toca Boca i pokażesz, że była osoba i ona wpadła pod samochód.
Is this, is this loss?
Ale zobaczmy, co tutaj jest. Zobacz, tu jest jakiś...
To jest pani... O, patrz, można ją włożyć do radiowozu.
Hej, okej, to się da wszystko tak jakby interakcję ze wszystkim prowadzić.
Tak, czyli że wiesz, czyli że mamy, patrz, mamy chorą, mamy chorą gaenali, która leży w łóżku i jest, yy, czok, i jest czoklet i jest takie szybko, yy, złamała paznokieć, szybko, wyciągamy ją.
Naciskajmy na wszystko, jak chcę zobaczyć, co się dzieje. E... Przepraszam bardzo, ale...
Czy są, czekaj, o, na noszach, szybko, musimy ją, musimy ją, proszę bardzo, pchamy ją.
Czy... Czy ty się ze mnie śmiejesz, że ja nigdy nie, nie maluję paznokci, jak, a jak maluję, to tylko i wyłącznie na jakieś okazje? Czy to był żart?
E, w ogóle, w ogóle to już zepsułem, patrz, czy można robota...
O mój Boże, można robić...
Szybko! Do... <laughs> Jedziemy z robotem na noszach.
Ej, ja chcę zobaczyć, co tu się dzieje, a nie tutaj proszę mnie na wszystko naciskać, zobaczyć, jakie interakcje można prowadzić.
E, mamy tutaj mnóstwo różnych rzeczy.
E,
Można chyba... To są jakieś strzykawki z lekami.
dać mu... Poczekaj, przepraszam bardzo, dlaczego to jest e, przed glow-upem nasz, e, nasze postacie? Gdzie są nasze nowe postacie?
No dobra, poczekaj. W takim razie zabieramy je do szpitala. Uwaga.
A, ale tu są jeszcze...
I uwaga. Du, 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 du.
Ale tu są jeszcze inne rzeczy!
Gdzie są nasze postacie?
No właśnie... O, co za inni ludzie?
E...
Przepraszam bardzo. Słuchaj, nasze postacie w takim razie umarły. Czekaj, to jest ten Yeti! Zobacz, to jest ten Yeti z tego, z kitchen!
O, rzeczywiście.
Dobra, weźmy go, weźmy go, on będzie naszym lekarzem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie są nasze postacie? Ja chcę naszą...
A one zniknęły, on ich po prostu już nie ma, tak mi się wydaje, wiesz?
Jak to?
Ich, ich tutaj w, do szpitala, my jesteśmy tak zdrowi, że do szpitala nas nie chcą ten.
O!
O!
Jest jedna.
To gdzie one się, kurczę, podziały? Dlaczego? A, ciebie nie ma.
E,
Czoklet, czy ty nie przyszedłeś do szpitala, żeby mnie odwiedzić? To chcesz mi powiedzieć?
e, znajdziemy.
Um, wydaje mi się, że ty się po prostu bawisz w jakichś tych, jakichś klubach albo grasz w gry i nie chciałeś to, po mnie przyjść do szpitala.
Jest!
A, no do, dobra, przepraszam.
Uwaga.
E, tak, oni są starzy.
Tych, wy, tych wyrzucamy. I uwaga.
E, Uwaga, o.
Uwaga.
I jedziemy do szpitala. A, poczekaj, ale ja chcę zobaczyć, co jest dalej na tej planszy. Na tym pie- minus pierwszym piętrze. Weź tam, o właśnie w ten... <gasps> Okej, zobacz, to jest jakby...
Poczekalnia.
Um, jak to się nazywa?
Radyjko.
Nie, nie, jak się nazywa? Co? Pip. O, o bibu, bibu, bibu.
Pup, pip, pip, pip.
Poczekaj, jak się nazywa to, y, gdzie się przyjmuje? Droga przyjęć?
E, patrz, jest winda, winda na górę.
Nie. Izba przyjęć, to jest izba przyjęć.
I może mieć stroje lekarskie.
O, i tutaj są dla tych, dla ratowników.
Uwaga. W takim razie...
Um, czy chcesz nas zabrać tam? Czy chcesz nas, ta, nas tam zabrać?
Prze...
Czoklet, czy możesz przestać sobie te okulary zabierać?
Oj tam, przypadkowo, uwaga.
A wiesz co, już nie wyglądasz tak fajnie bez okularów, powiem ci szczerze.
Ja tu będę teraz lekarzem, uwaga.
Wow!
Dzień dobry, jestem...
A...
A ty możesz być e, epidemiologistką.
Czym? Okej, okej, to nie... Musisz mi założyć w takim razie ten.
Czy możemy otworzyć windę?
Hełm mi załóż!
Pyk.
Hełm mi załóż, te wszystkie zarazki mi do oczu wlezą.
Pyk.
O.
A kot?
A ko...
Kota zdejmujemy.
<laughs> Hej, a może...
O!
Co? O, i coś jeszcze, czekaj.
Maseczka.
Idź na, jeszcze dalej. Okej, tak się naj...
Myślałem, że można
Poczekaj, zobaczmy, czy coś jeszcze tam jest da...
<laughs> Zakład- zakładać czapki na czap.
dalej. Da się zakładać czapki na czapki. Na czapki, czapki.
Tu dalej mamy je...
Um, o! Tu jest jeszcze rzeczy są!
Tu jeszcze jest... Dobra, poczekaj. Tutaj jest jakiś pani sprzątaczka, są szafki.
Pani sprzątaczka. Tak, to chyba jakiś kser, a nie, pralnia.
Jak to się ciągnie?
To jest pralnia jakaś, zobacz, to przecież gdzieś muszą te rzeczy wrzucać.
A tu się robi jakieś te, jakieś badania.
Wow! Wiesz co, po, w ogóle widzowie, my byliśmy tacy trochę zaskoczeni, że nie możemy my zrobić tego szpitala, ale teraz jak patrzę na ten szpital, który jest tutaj, to okazuje się, że myśmy w życiu nie zrobili czegoś tak fajnego. Naprawdę. I to jest dopiero pierwsze piętro?
Y, to jest nawet minus jeden piętro, to jest dopiero piwnica.
No to minus ten. O, przepraszam, dlaczego ja mam czoło um, jak po prostu...
Uwaga.
I dlaczego ty masz też czoło jak jakaś wieża Eiffla w ogóle?
Szuka...
O.
Uuu, mamy różne wózki, mamy...
Okej. To jest, zobacz...
To jest chyba poczekalnia.
A, co, co się stało? Poczekaj, ta ma, to małe dziecko wygląda jak jakieś bardzo wkurzone, że nie chcieli mu rodzice kupić, nie wiem, jakiegoś kinder niespodzianki, tak siedzi takie eee. A może tak być, mogło tak być.
Zdarza się.
Zdarza się, dokładnie.
E, o!
Co?
Dezynfekcja rąk. Ty jesteś w stroju, ty nie musisz, ale ja muszę...
A to jest...
Uwaga.
O!
Psik, psik, psik.
Ej!
Jedna ręka, druga. Psik, psik, psik.
Przepraszam bardzo, a ten pan w, w tej, w rejestracji, to co on tutaj ma robić?
Czyściutkie. A on sobie gra pewnie w pasjansa. Jak to, jak każda, każda osoba w rejestracji.
O, tak mi się wydaje, że wszyscy ten... Tak, dokładnie, tak mi się wydaje.
Co my tu dalej mamy?
O, jakiś ten, zobacz, jest bankomat, jeżeli chcielibyśmy płacić pieniądze.
Eee...
Są te...
O, kawa! O, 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 tak, tak.
Czoklet, lekarze...
Jestem, jestem, jestem ważnym lekarzem i potrzebuję bardzo napić się e, pyszniutkiej kawusi. Proszę bardzo.
Um, czy ja mogę ci przerwać przez tak sekundę? Absolutnie. Czy dla ciebie to też był najwspanialszy moment, kiedy y, szedłeś do szpitala i twoja mama przychodziła właśnie w weekend albo coś i kupowała ci rzeczy właśnie z szpitalnych tych sklepików?
Pyszniutka kawusia.
To było najwspanialsze. To się po prostu czekało, aż ktoś ci przyjdzie z bananami, jogurtem, jakoś tak po pracy i potem przyjdą i kupią ci balona w sklepiku.
W sumie.
Tak, prawda? O, to nie jestem sama, nie jestem sama. Zobacz tutaj, o, jest restauracja taka dalsza.
Czyli można sobie po prostu... O, patrz, sos sojowy, taki mamy, taki sam.
A, w, przestań!
Dzień dobry.
Ja chciałam powiedzieć, że jak ładnie ta postać wygląda, jaka ma dziewczynka w ogóle ładne, ładne włosy i tutaj ten... Czoklet, czy możesz przestać rozlewać ketchup wszędzie? Czoklet!
Patrz, jaka czysta. Hej, hej, te, te ketchup, sos sojowy i to wszystko jakoś normalnie...
Czy możemy pójść w takim razie na inne piętro?
Czy, czy zacznę płakać, jeśli się... Jeśli się... Uwaga. Do kawy sobie doleję trochę.
Jeżeli chcesz mieć ból brzucha przez tydzień, to gratulacje. Właśnie, właśnie dostałeś ból brzucha przez tydzień.
Wcale nie.
No, ostry sos w kawie. Idziemy na, na, w takim razie na kolejne piętro.
I, e, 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 no nie, no. No jak to się... Proszę bardzo.
Wiesz, że możesz tak za, za, wiesz, za koszulkę, o tak o.
Wiem, już teraz, już teraz wiem. E, idziemy na kolejne piętro.
Czy tu są sale już takie dla ludzi, którzy są chorzy?
Zobaczymy, czy tu mamy...
O nie, zobacz! Tu jest chora wiewiórka, musimy jej pomóc.
E, e, szybko, na wózek.
Weź ją na ten, na wózek. O, już nie jest taka chora, już nie jest taka chora.
O, patrz, już jest już, już mniej chora.
Tak, dokładnie. O, daj, daj mi jej prawdziwemu um, temu.
E, proszę, proszę, proszę pcha, pchać ten wózek.
Weź ją na ten.
Wszystko trzeba samemu robić. Wszystko trzeba samemu.
Zobacz, właśnie musimy ją włożyć do tego, do gabinetu lekarskiego.
Uwaga, e, U, U S G, U S G i rentgen. E, szybko, o, dzień dobry.
U S G ogona, szybko! O, e, i U S G ogona.
Pyk, proszę się położyć.
Co się dzieje w ogonie? Czy tam jest jakaś... O, chyba wszystko jest z nią w porządku.
Halo. <gasps> Nie, szybko, oddychamy.
Ona umarła! Ej! E, ona umiera, czy ona umarła już?
E, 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 strzykawka.
O.
Pszu.
Pani wiewiórko, czy pani...
<gasps> Patrz, żyje!
O, żyje, dobra, po pomogłeś jej.
Uratowaliśmy!
Um, a ta, czy ta pani nic nie zrobiła? To taka niby lekarka, niby rentgen i co?
Trzeba, trzeba zdezynfekować.
Po co ją masz dezynfekować, jak pani umarła?
Dezynfekcja stołu.
Czoklet, przestań, nie będziemy jej robić operacji.
E, kroplów, kroplówka jest ważna.
O, daj jej kroplówkę.
Kroplówkę.
To jest bardzo...
E, jak się kroplówkę podłącza?
Ale wiesz, ona chyba nie jest zadowolona z naszego tego, z naszego le- ym, gabinetu.
Ważne, że żyje, więc wszystko w porządku.
No w sumie tak. Tutaj jest ktoś... O, tu są ubrania, zobacz, dla, um, chyba dla osób, piżamki takie, wiesz, jak przychodzisz do szpitala i nie wziąłeś piżamki swojej.
Okej. A tu jest... Tu jest w ogóle jakiś serial puszczony.
E, może to jest ten, doktor...
Hans E R.
Jakiś ten doktor House.
Doktor... Doktor... Doktor Chomik.
Tak, doktor Chomik, dokładnie. <gasps> Zobacz, tu jest dla dzieci jakaś ta...
Czy to jest dla kotów?
A, to jest dla kotów!
<gasps> Bo...
Weterynarz!
Nie, to jest lekarz kot.
A, przepraszam.
Panie lekarzu kocie, bo, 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 bo ja tutaj y, mam bardzo mocny ból brzucha i nie wiem skąd.
E... O.
Y, to nie ma nic wspólnego z tym, że dodałem sobie ostrego sosu do kawy.
Absolutnie nie ma w ogóle w tym...
Panie kocie, proszę mnie wziąć i zbadać.
Ten pan kot jest taki mały trochę.
Panie kocie.
Pan kot nie chce się z tobą zajmować. To jest kot tylko wyłącznie dla kotów.
Panie kocie, może pan chce się pobawić?
Kulko.
Czoklet.
O.
To jest lekarz, który tutaj się szkolił sześć lat prawdopodobnie i potem jeszcze kolejne, a ty mu dajesz, żeby się bawił tą myszką?
O.
Tak go, tak go traktujesz?
Będę, będę wyglądał bardziej jak lekarz. Eee...
Po prostu tak go traktujesz, tak?
Chwila, czy to jesteśmy my? Nie, to jest...
E, nie, to jest ktoś w rentgenie.
E...
Możemy go wywalić stamtąd, wy-, wyrzucić go stamtąd, żebyśmy sami poszli.
Przepraszam.
Chodź do rentgenu my, my chodźmy do rentgenu.
Przepraszam. Zobaczmy, co mamy w środku.
Kawę i mnóstwo czapek.
Okej, czyli wszystko w porządku z nami.
A oprócz tego, że prawdopodobnie teraz masz jakieś skręty kiszek i w ogóle.
Co tu jest jeszcze?
E, dalej cały czas rentgen. To jest w takim razie poziom rentgenowski.
Rentgen... O, to jest takie magnetyczne. Ej, panie, musi pan wejść do środka, e, bo to jest bardzo ważne.
E, rezonans magnetyczny to się tak nazywa. Dlaczego? Um, i co? <gasps> Wow! I co teraz?
Nie wiem, czy coś się pokaże.
Um, nie, ona chyba nie jest chory.
Jakieś wyniki?
Tak, tu są wyniki, ale on chyba nie jest chory.
A tu mamy...
O, zobacz!
Co to jest?
Um, to jest smutna kula, musimy ją...
To są bakterie!
O nie, to są bakterie, musimy je w takim razie pomóc im.
Zobacz! Czy, czy je się jakoś...
Zobacz, one są nie są szczęśliwe.
E, poczekaj, może...
Te bakterie nie są, nie, nie są ten... W ogóle zobacz, ta bakteria jest taka...
Ta potrzebuje żółtego?
O mój Boże, co ja mam robić swoim życiem? Dlaczego ja tutaj jestem w ogóle?
Chwila, czy to nie działa tak, że ja się tutaj wlewa się do tych słoików?
Nie. Nie, czoklet nie działa tak.
O.
Jedyne, co możemy wziąć, to...
Do probówki.
O!
Proszę bardzo.
A spróbuj może, słuchaj, wziąć tą bakterię pod um, ten...
Mamy kolor.
Um, może pod szkło!
Jak to? Może tu?
I co teraz? I nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. A to?
Próbówka to jest. A, i ona, ta próbówka...
Ja nie, nie wiem, jak się je, jak tu się powinno łączyć te rzeczy ze sobą.
No bo my nie jesteśmy tutaj, my nie pracujemy w laboratorium, tak?
Dobra, laboratorium to jest jakieś wirusowe, idziemy stąd.
Idziemy z leka-, znaczy ja jestem w sumie z laboratorium wirusowego, tak jak teraz widzę.
O.
No ale dobrze, w takim razie na drugim piętrze to są chyba ten taki zwykły szpital, tak?
To jest chyba, to jest chyba porodówka. To jest chyba porodówka, bo tam są dzieci małe.
O, ja nie chcę widzieć dzieci takich małych.
Więc uwaga, uwaga.
A. Czekaj, to się nie nazywa porodówka, to się chyba nazywa... Nie, to jest po prostu oddział dziecięcy, nie porodówka czoklet. I tu ja jestem.
O! E. O, więc spotykamy się znowu.
Um,
Ten szpital jest za, ma za mały dla nas dwóch. Okej, bye.
czy ty właśnie wykopałeś młodą mnie ze starszym mnie?
Nie, to właśnie ty wykopałaś młodą ciebie.
Nieprawda, to ja bym tego nigdy nie zrobiła, zobacz.
Patrz, dzieci śpią. Czy możemy im dać...
Nie, bo śpią, no to co im będziesz, mlekiem im na, na czoło będziesz lał? Ej!
Pobudka!
Hej!
Pobudka!
Hej!
<laughs> Budzimy się!
Hej, matki będą cię nienawidzić. Matki go nienawidzą, zobacz jak. O, to rzeczywiście jest porodówka czoklet.
Hello, mam.
To jest rzeczywiście porodówka, miałeś rację.
Dzień dobry. A czy to są rodzice?
Um, nie, to jest kobieta w ciąży.
<gasps> Patrz, ona jest w, cią w ciąży, okej.
Możemy sobie zobaczyć takie dziecko. Czy nie zauważyłeś, że dzieci w tych takich zdjęciach są zawsze takie trochę potworowate?
Troszkę.
Trochę takie smutne są, ja nie wiem, ja się nie...
E, tu jest kolejny, kolejna kawka do zrobienia.
Ale zobacz, ale to jest kawka od tego, od bobra.
A tu się można, zobacz, bawić.
Bawić dzie- z dziećmi można.
Cokolwiek, cokolwiek to jest.
To jest kot ten taki, ten, niemiły, zobacz.
A, a tutaj patrz.
Tam był kot niemiły.
O, ile, ile mam wzrostu?
Zobacz, tam jest kot niemiły, wys.
Ile ty masz wzrostu?
Ja chcę ci pokazać na, na laptopie, w drugą.
Co? Już ci pokazuję.
A, zobacz, to jest kot ten niemiły, ten taki wkurzony.
Gdzie?
Na laptopie.
Gdzie? <gasps> Czy
To jest ten Angry Cat. O! <gasps> Tu można zmieniać!
mamy różne rodzaje, różne rodzaje kotów.
O mój Boże, dobra.
Uwaga.
Ale zobaczmy teraz.
Ile wzrostu ma gaenali?
Um, co najmniej metr sześćdziesiąt. Czasami. Jak się dobrze...
O.
Jak dobrze wyjdzie, to metr sześćdziesiąt kilka.
O. To jest jakieś trzydzieści osiem centymetrów.
Nieprawda! Ja bym nigdy nie miała... O, zobacz, tu są bobasy.
O, można, patrz, można sobie pomagać.
A, o, to ja mogę sobie pomóc.
Ciup, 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 ciup.
Poczekaj, czy, czy to dziecko... Zróbmy coś temu dziecku. Weźmy je, żeby się ten, żeby się um, obudziło.
Eee, czy można wziąć...
Nie ma spania. Nie ma spania w tym szpitalu!
Czy można... Czy można, żeby odleciał?
E, nie!
Czy jak się mu da balony dwa, to on we, będzie przy suficie?
E, nie, dlaczego tak miało być? To nie jest up, czoklet.
E, a może, a może?
Czoklet.
Czy nie ma tu balonów?
Czoklet to nie jest up, nie rób mu tego.
Czy są tu balony?
Nie! Ja chciałam tylko i wyłącznie się pośmiać z dziecka, które śpi, żeby nie spało.
Nie ma.
I to jest tylko i wyłącznie to, co chcemy zrobić. No zobacz, to dziecko śpi. Dlaczego ono śpi? Dzień jest.
Masz, napij się, napij się. Masz smoczek.
Dzień jest. O, już jest szczęśliwy.
O, okej.
Widzisz?
A temu dajmy kota do ręki.
Widzisz? On no to miał przecież kota w ręce.
E, ta nie jest szczęśliwa, dajmy jej soczek.
I też nie jest szczęśliwa.
Kredkę.
Też nie jest szczęśliwa. Jest taki...
Zabierzmy dziecku smoczek, dajmy...
O, i też nie jest szczęśliwa. W ogóle nie potrafisz się zajmować szczęściem dzieci, czoklet.
Eee, nie, nie potrafię. Byłbym beznadziejnym lekarzem, okej?
Um, takim, wiesz, jak to się nazywa, pediatra. Pediatrą byłbyś beznadziejnym. Idziemy w takim razie dalej.
O, spotykamy się znowu. Ura, ura, ura. E, idziemy na ostatnie piętro. Proszę bardzo. I co my tu mamy?
Um, to są chyba w takim razie oddział dla dorosłych. Jeżeli już było oddział dla dzieci, które się dopiero urodziły, to w takim razie tutaj będzie, nie wiem, jakaś kardiologia, neurologia, tego typu rzeczy, prawda?
Okej.
Chyba że to jest po prostu dla lekarzy taki...
Okay. E,
O, co to? Co to jest w ogóle za szpital? W Polsce takich nie ma.
co tu? Co tu w ogóle jakieś świeczki? Jakieś wygodnie? Może to jest jakieś spa?
Co to ma być? To jest jakiś masaż, dokładnie.
Tu w ogóle zobacz, ta tablica Mendelejewa.
To jest w takim razie dla osób, które, wiesz, które się zajmują tymi dziećmi. Czyli to jest szpital...
A czy to... A może to jest jakiś taki... E, tera, terapia, terapia jakimś e, relaksem czy czymś.
To jest... Wydaje mi się raczej, że to jest po prostu szpital dziecięcy i tutaj są rodzice, którzy um, cały czas siedzą.
Patrz. Patrz. E, pomieszczenie do kupy, pomieszczenie do e, tego.
Um,
Do... E, no.
czy też chcesz tutaj wejść? O.
<laughs> Co tu robi go?
O. Hej, no gołębio, to zostaw go!
Trzeba go spuścić w toalecie.
Prze- Nieprawda! Hej, on sobie robił swoje rzeczy i co masz to do niego przychodzić?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Czoklet!
E,
O, i tutaj... O, czekaj, tutaj w takim razie są dalej ten...
tu są mięśnie, tu są kolejne balony.
Może to jest dla nastolatków, nie? Albo to jest dla dorosłych.
Może? Może to jest jakiś po prostu pokój spotkań?
O, zobacz, to jest ten Left Shark. Jest Left Shark.
Tu, tu, tu.
A...
Ba- Baby Shark.
Może przejdźmy dalej? Może przejdźmy dalej, Czoklet, wiesz co? Ja chcę ci powiedzieć, co ty zrobiłeś, podsumowując ten odcinek. Wlałeś sobie um, sos ostry do kawy. E, nie, biedny gołąb sobie robił swoje rzeczy w toalecie i otworzyłeś mu drzwi. I to jest niesamowite. Dla mnie to jest, to jest mój największy strach, że tak się zadzieje w na przykład w centrum handlowym. Um, e, obudziłeś dziecko, chociaż w sumie to dzięki mnie, no ale zrobiłeś jednemu tak, że, że tego ten... Wziąłeś mnie z przeszłości i chciałeś ją wykopać. Um, masz trzy czapki obecnie na głowie. Włożyłeś mnie w jakiś strój i nie ze mną po prostu... Tak, to, to, tak, to jesteś zadowolony.
Tak.
Jesteś zadowolony. Uwaga do dziennika i, i jedynka.
W pełni.
Wezmę twoich rodziców, zobaczysz.
I tym miłym akcentem, moi drodzy, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i koniecznie,
I jak wam się w ogóle podoba ten dodatek szpital? Czy wy go kupiliście, czy, um, czy może po prostu uważacie, że jest beznadziejny, albo jaki dodatek chcecie kupić?
koniecznie,
Dobra, już skończyłam.
koniecznie, koniecznie zostawcie e, subskrypcję na tym kanale.
Tak, i łapkę w górę.